Słuchajcie, wracamy do Pets Go po w zasadzie jednym dniu przerwy. E, Wczoraj był potężny opening, na który Was serdecznie zapraszam, jeżeli go nie widzieliście. A dzisiaj powtórzymy to, tylko zrobimy to jeszcze lepiej. Mianowicie otworzymy naprawdę mnóstwo tych e, rolek, w zasadzie zrolujemy to wszystko. Jak widzicie, mam mnóstwo tych potek, jeszcze sobie porobimy te Blazing Dice, potiony i generalnie mam nadzieję, że dropnie nam, jeśli nie huge, to coś naprawdę ekstra. Ale zanim zaczniemy, chciałem Wam podziękować za potężną aktywność pod wczorajszym materiałem. No i odbieramy pocztę na sam początek. Yy, mamy od Eksiaka, dziękuję bardzo za miłe słowa, siedem godzin temu. I mamy u empiryczny smok. Jak to jest, słuchajcie, jeden z moich najlepszych petów. Dzięki Eksiak za tego pięknego, empirycznego smoka. Odbieramy dalej, mamy też od Marcel Go. I to jest takie ciastko, no takie sympatyczne, no. Odbieramy, dziękuję bardzo. Mamy też starożytnego smoka. Chyba go nie miałem swoją drogą. Sprawdzam, dziękuję Eksiak za tego potężnego gifta. No nie mam, więc on w fajny sposób tutaj zasili mój pet index. Mamy kolejnego takiego starożytnego smoka. Czy tutaj było coś napisane? No mniejsza o to. Trzymaj chło... Łopanie! Łopanie! Dzięki piękny Eksiak. Jak Eksiak to jest kozak. Zostawcie mu łapę w górę w komentarzach. Jak dzięki niemu mam teraz najlepszego peta. Dzięki ci, stary. O i teraz zobaczcie, jaki mamy tutaj potężny anielski, dosłownie anielskie trio, więc no całkiem nieźle. A tymczasem pod koniec tego odcinka wyślemy pety do tych ludzi, którzy zostawili w komentarzu swój nick. Tak więc jeżeli chcecie, żeby wysłać wam peta w kolejnym odcinku, napiszcie w komentarzu swój nick. Przy okazji inna ważna sprawa. Wiele osób pyta się mnie, co trzeba zrobić, żeby, żebym dodał do znajomych. Trzeba po prostu być wspierającym um, tego zacnego kanału i napisać też w komentarzu swój nick. Niezależnie, czy weźmiecie ten najtańszy plug za chyba dwa złote, on kosztuje, czy droższy, dodaję każdego wspierającego. To tyle tytułem wstępu. A jeszcze jedna ważna rzecz, zanim zaczniemy opening. Mianowicie, jak widzicie, do nowej aktualizacji zostało siedemnaście godzin. No ja niestety jej nie nagram, ponieważ nie będzie mnie w domu. Teraz w sobotę, jak pewnie teraz w tym momencie jest już mniej czasu do aktualizacji. Natomiast w sobotę pojawi się materiał z innej gry, z innego symulatora i w niedzielę, nie, w niedzielę nie, więc w niedzielę będzie omówienie update'u, a mam, mam nadzieję, że w sobotę obejrzycie e, no, e, no fajny materiał, który dla Was przygotowałem. Nie będę Wam spoilerował, co to jest. E, no i co? Zacznijmy od tej kostki. W ogóle zanim zaczniemy, to ja chciałbym zobaczyć, czy ta, czy ta potka coś daje do tej kostki. Nie mam pojęcia, czy tak jest, ale sprawdzimy to. Dobra, u, u, tutaj przy okazji jakieś... Aha, dobra, <laughs> mniejsza o to. Yy, Okej, anulujmy to sobie. Sprawdźmy, czy to coś da. Chyba nie, mi się wydaje.
A, tu już sklejmowałem to. No dobra, to mniejsza o to. Więc tak, stwórzmy na początku eliksirki. Mm, mam jeszcze ten szczęśliwy eliksir na siedemset procent przez dwie godziny, bo sobie grałem dzisiaj bardzo długo. I dlatego weźmiemy sobie, zrobimy natychmiastowy eliksir szczęścia, ale zanim to zrobimy, to skraftujmy inne. Może będzie tego więcej. Rainbow Dice Potion jeszcze potrzebuję. dwadzieścia jeden. O kurde, i wtedy mi tych zbraknie. Ajajaj, nie wiem, czy to był dobry pomysł. No nic, na razie sobie zróbmy te dwie. Mamy ile ich? Trzy aktualnie. Trzy te potki. Swoją drogą muszę zacząć je sprzedawać chyba na markecie, mi się wydaje, bo chciałem sobie kupić na Trading Market um, ten. Chciałem sobie kupić yy, wędkę diamentową, ale jak zobaczyłem, ile ona kosztuje, to przeżegnałem się dosłownie, powiem wam szczerze. No i dobra. Weźmy sobie to teraz skraftujmy. Kolejny ten. No i git. I teraz z tego tęczowego eliksiru dajmy sobie... O, tylko dwa mogę? Aha, bo teraz mi tą, tej czwórki się pozbyłem. Ja to jestem... Jestem gałgan. No nic, mówi się trudno. Żyje się dalej. Zróbmy sobie trzydzieści trzy Blazing Dice'y na chwilę obecną. No i dobra. Aplikujemy te trzy poty i sześćdziesiąt cztery Blazing Dice'y. Dzisiaj otworzymy sobie sześćdziesiąt cztery yy, <laughs> Blazing Dice'y. Jestem ciekawy, co nam wydropi, yy, bo naprawdę może być różnie. Z tego, co widzę, to trochę nam tęczowych zbraknie. Co nam trzeba było? Aha, eliksir szczęścia cztery, a mi brakuje do trójki czego? Dwójki, ja do dwójki jedynki. Okej, czyli tak to zrobiłem. No nic, yy, poradzimy sobie jakoś, myślę, że z tymi tęczowymi yy, za chwilę sobie tutaj zakupimy tych eliksirków. Trochę będziemy też łowili ryby i w międzyczasie myślę, że sobie e, w fajny sposób tutaj e, odrobię to wszystko. Najwyżej zrobię jakieś malutkie cięcie i wrócimy właśnie, jak będę miał e, więcej tego. Dobra, i przy okazji Rainbow Fruit musimy zrobić. Zróbmy tego tak, nie wiem, tak z dwieście, może więcej nawet. O, arbuza nie, bo arbuza mam, mam mało. Tego banana mam od groma. I elegancko. I tutaj, o, natychmiastowy eliksir. Tutaj jeszcze pokupujmy rzeczy. I będziemy łowić rybki i rolować a, właśnie kostki. Tak więc myślę, że się może pojawić malutkie cięcie pomiędzy tym, jak mi zbraknie właśnie Blazing Dice'ów. Tutaj o lepsze przynęty. Hmm, sobie weźmy, w sensie Rainbow Dice'ów, o, to miałem na myśli. No i dobra, niech tutaj nasza żaba łowi y, sobie elegancko mm, rzeczy. W ogóle będę miał większe szczęście dzięki Eksiakowi, który dał mi dobre pety, bo im lepsze zwierzaki, tym większe szczęście. No i dobra. Lecimy. Pierwsza rolka. I uwaga, uwaga.
trzysta czterdzieści tysięcy i dwieście pięćdziesiąt tysięcy. A, mogło być lepiej, mogło być gorzej. Druga rolka. No, to podobnie. W ogóle te dwa pety są z bounty, więc tak wyszło. Dobra, a teraz szybki opening tego, co tu mamy. Elegancko. Będziemy oczywiście w międzyczasie sobie ryby łowili, jak widać. I kolejna kostka. Kot Ninja i Mibo. Dobra, ja tymczasem a, sobie troszeczkę tych rainbow, e, rainbow potek ogarnę. No i zaraz wrócę. No dobra, zebrałem generalnie rzecz biorąc trochę tych tęczowych potek. Jak widzicie, mam ich chyba zaaplikowane dziewięć, I guess. Tak, tutaj nie widać, bo zasłania. Jeszcze jedną stworzyłem, więc w międzyczasie będę sobie tutaj łowił. E, mam nadzieję, że zgarnę jak najwięcej tych, e, rainbowowych potek, więc mamy na chwilę obecną dziesięć rzutów. Więc lecimy z kolejnym. Hellhound. A, bo tu już mi się też skończyła ta potka na te szczęście. Więc zaaplikujmy sobie, no niestety nieco gorsze, chociaż chyba trójkę będę mógł zrobić. Zaraz sobie sprawdzimy. Jak wyjście przygotowany jak zawsze. A tak naprawdę to nie. Dobra, na trójkę, a Rainbow Dice, czyli ok, czyli wszystko się rozbija o te Rainbow Dice'y, których de facto no niestety nie mam. No ale cóż, nie ma co o, tutaj marudzić, trzeba działać. Może na e, tych gorszych potkach też coś fajnego wydropić, tak więc ja już sobie ich zaaplikuję. O siedemdziesiąt pięć. I uwaga, uwaga, proszę bardzo, mamy Angel Cat i Ryba Koi. No, tak średnio bym, bym powiedział. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Pies z Hadesu. Swoją drogą czasami mam wrażenie, że te pety lepsze to dropią nawet z tych gorszych o wiele jajek. To znaczy, w sensie nie macie zaaplikowane tych najlepszych rzeczy i, i tak dropią te, te um, powiedzmy jakieś topowe. Chociaż teraz jest zupełnie inaczej z tego co widzę. Dobra, czy mamy tutaj coś fajnego? Może chociaż ta diamentowa, no, wędka dropnie. Fajnie by było. Ej, totalna lipa na razie dropi. Bez kitu. Jak tutaj jest totalna lipa. Zaklęty jeleń szmaragdowy karbunkel. Aha, okej. To może, żeby tutaj nie zamulać, to sobie damy... Ile tych, tych tęczowych zostało jeszcze jeden. No to może jednak ręcznie to zróbmy. Dobra, hop. I hydra. Nie no, jest na razie naprawdę lipa. Lipa totalna. No i co? Mamy tutaj skrzyneczkę, kolejną skrzyneczkę. Więc ja sobie teraz trochę połowię.
E, myślę, że zdobędę jakieś tej lepsze potki i wrócę gdzieś tak, nie wiem, zrobię cięcie, gdzieś tak za godzinkę wrócę i wtedy zrobimy taki finalny opening, bo zostało nam pięćdziesiąt dwa razy Blazing Dice, więc szkoda, żeby, żeby to się zmarnowało, tak więc ja sobie ogarnę jakieś lepsze potki, e, i myślę, że co? Że za chwilę o-, ogarniemy temat i będziemy jakiś fajny drop, bo nie ma sensu jednak, uważam, mm, tutaj, e, próbować coś działać na tych dwójkach, bo te dwójki, w sensie mówię o tych, natychmiastowe eliksir szczęścia, bo ta dwójka, jak widać, no niewiele daje. Niby sto tysięcy procent szczęścia, ale no to coś te szczęście nie sprzyja ewidentnie. No dobra, pograłem sobie tak z pół godzinki, jak nie lepiej, i zdobyłem mnóstwo tych, e, Rainbow Eliksirków. Mam ich na tyle dużo, żeby zrobić cały opening i z reszty, czyli z czterdziestu kilku, e, zrobię te trójki, w sensie, e, eliksir natychmiastowego szczęścia. A więc lecimy, będzie tu dwadzieścia dwa eliksirki, może trochę więcej? Nie, chyba więcej nie będzie. Przynajmniej nie jakoś znacząco więcej. Dobra, trzy, cztery, dobra, jest chyba git. Dobra, więcej nie będzie, przykro mi. Więc mamy tyle, ile mamy. Tutaj rozgrzeweczka szybka na kostce, pięć tysięcy. No i tyle. Dobra, teraz aplikujemy dwadzieścia trzy potki, które dadzą milion szczęścia. O, jak wydropi huge, to idę świętować dzisiaj. <laughs> Dobra, lecimy. Kolejny opening. Ech, mogło być lepiej, ale no to już widać różnicę pomiędzy tą potką a tą wcześniejszą potką i to diametralną. Cyborgowy smok. Nie wiem, czemu przeczytałem na początku cringe'owy. W sensie tak jakoś, nie wiem, mój mózg zarejestrował. <laughs> Cringe'owy smok. Husky z mrozem, królik cyborg. Ogólnie taka ciekawostka, mam tutaj sto, sto trzydziesty trzeci level. Dzisiaj miałem już dwusetny i zrobiłem rebirtha, czyli dzisiaj nabiłem ponad sto trzydzieści poziomów w tej gierce. To jest jakiś kompletny absurd. Kitsune Fox. No, naj-, najlepszy drop dzisiaj. To ewidentnie. Yy, no mam nadzieję, że będzie lepszy. Czapka Chihuahua. Właśnie, czemu ja w międzyczasie nie ten, nie łowię rybek? Przecież dzięki temu możemy jakieś fajne potki wydropić albo cokolwiek innego. Ja tutaj już tak się ucieszyłem, że mam te lucky potki. A jeszcze czterdzieści, czterdzieści siedem kostek będzie otwierane, tak więc nie ma co tutaj się obijać. O, elegancko. Benz. Dobra, te skrzynki sobie wszystkie potwieram na sam koniec. I lecimy z tematem. Swoją drogą możecie dać mi znać, czy ktoś z was ma diamentową wędkę, czy to w ogóle coś dużo daje, czy nie, albo złotą wędkę, bo widziałem też, że jest złota.
Kurczę, lipa, lipa totalna. No nic, fajnie by było mieć coś powyżej stu milionów, żeby albo komuś rozdać, albo może dać na handel. Nie wiem, rozkminiam, czy po prostu tych petów nie sprzedawać niektórych. Oczywiście tych, których mam powtórzone, nie, nie jakichś tam ekskluzywów. Yy, I po prostu nie zbierać sobie tych gemów, bo dzisiaj wydałem właśnie, jak ktoś jest spostrzegawczy, to zobaczy, że miałem dwadzieścia pięć tysięcy gemów, a mam teraz dwieście dwadzieścia. A to dlatego, że kupiłem sobie te przynęty, te ekskluzywne, czy tam te fioletowe takie, każdy wie, o co chodzi. Bo liczyłem właśnie na wędkę, ale no niestety nie wydropiła. Dobra, na chwilę obecną zostało czterdzieści jeden kostek i Kitsune Fox to był najlepszy pet. O to to jakaś porażka w ogóle. Nie wiem, czy to jakiś błąd w obliczeniach. <laughs> Dobra, jeszcze dwanaście na tej lepszej potce. czterysta tysięcy, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy. Mroźny niedźwiedź i czapka Chihuahua. No tak średnio bym powiedział. Ale ja w ogóle nie mam zaaplikowane pomarańczy. Dobra, damy sobie ją na shiny. Bo bez tej shiny to to będzie lipa. Dobra, jeszcze, jeszcze szybko to zbiję. Taka wielka skrzynka, ona nie może tutaj tak sobie zostać. Dobra. Ta shiny pomarańcza myślę, że odda. Mam taką nadzieję przynajmniej. Yy, dajmy sobie no, maksymalną ilość. Dobra, lecimy. Next one. Kurczę, to, to, to chyba zadziałało w drugą stronę, że ona chyba zmniejsza szczęście niż zwiększa, ja widzę. Klaunowy kot i królowa Smile. No jak na taki opening, na który zbierałem cały dzień, to lipa totalna jak na razie. No nic, może kolejna kostka odda. Uuu. Uuu, Narwal dwa miliony. To jest top dzisiaj. Jestem ciekawy, czy go miałem. Narwal dwa miliony. Pewnie miałem, bo nie pokazało mi, że nowe. A, a tak, no mam, mam jeszcze dwa, więc tak to wygląda. I u Hydra Axolotl. Często mi ona dropi ostatnio. Chyba, chyba nie wiem, z piąta w krótkim odstępie czasu. Dobra. trzydzieści cztery kostki zostały. Ja sobie tej przynęty załaduję. I sześć tych potek lepszych mam. No dobra, jak mi się te sześć kostek skończy, to sobie zrobię opening tego, mm, tych skrzynek i zrobimy sobie kolejną tą, kolejną lucky potkę. Może tutaj wydropi ta jeszcze lepsza. Tam jakaś szansa jest rzekomo, ale <laughs> zobaczymy. Dobra, damy sobie jeszcze ten shiny owocek. Nie wiem, tak z dwa razy. No i co? Lecimy. Lecimy dalej. Fajny jest ten kruk. Szkoda, że jest słaby. W sensie słaby jak na to, co mam aktualnie.
Ojejku, lipa, lipa totalna. Takie openingi się nie powinny zdarzać jak ten. Cienisty Griffin. Ładny, siedemset tysięcy. No ale tylko ładny jest, to jest jego jedyny atut. To jest, to jest jak ta dziewczyna, którą poznajecie. Jest fajna, ale w sensie ładna jest, ale no głupia. No i to jest to samo. Uuu, czy to jest kolorowy smok, czy to jest po prostu shiny smok? Chyba po prostu kolorowy smok. Ej, fajny, ładny. No. Dobra, jeszcze jedna potka. Ach, tutaj nic ciekawego nie ma. Dobra. Z tego co widziałem, już mi te lucky potki zeszły. Tak, i się teraz te gorsze zaczęły. Ale, ale. Ja mam tutaj, szanowni państwo, kluczyk do loot chesta. Więc otwórzmy. Tęczowy, złoty, tęczowy. Szczęśliwy eliksir. Aha, no to niezbyt oddało. Dobra, ro-, roleczka leci. No dzisiaj naprawdę chyba najwięcej tych, najwięcej rolek robię podczas normalnie historii. <laughs> Bez kitu. Dobra. Yy. A właśnie, nie otworzyłem tych skrzynek. Zacznijmy od tych najgorszych. Proszę bardzo. Coś fajnego? No raczej nie. Już przynęty sobie załaduję. dziesięć tych. Ach, nic ciekawego. Standardowo. pięć tych. U, koktajlik. Oj, dziesięć tych. No, nawet spoko. No i to byłoby na tyle. Nuda totalna i lipa. Yy, dobra. Mm, <laughs> Eliksir szczęścia razy trzy. No trzy takie sobie zrobię. Tylko na tyle mnie stać aktualnie. No ale lepsze to niż nic. O, to tę skrzynkę też muszę zgarnąć. A szkoda taką zostawić. Proszę bardzo. I kolejne przynęty jeszcze się nie zrefreshowały. O, fajnie. Padłem sobie. Dobra. Mamy to. I kolejna kostka jest rzucana na planszę. Łopanie. No lipa, lipa totalna. Dropi wam coś fajnego w ogóle w ostatnim czasie? Czy też macie taki syf jak ja? A, bo ja w ogóle nie zaplikowałem moich tych potek. Dobra, teraz będzie lepiej. Mam nadzieję. U, exclusive ten, treasure chest. Bogaty kot. To niezły bogaty kot. Dobra, next one. Królik cyborg. Ej, czy ja muszę bez kitu mieć tą najlepszą potę, żeby coś fajnego wydropić? Tak to wygląda? Uuu, hu, empiryczny ogier. siedem milionów siedemset osiemdziesiąt tysięcy. To mi się podoba. Dobra, skrzynki otwieram.
Jestem ciekawy tej ekskluzyw. Dobra. Uuu, trzydzieści sześć tęczowy eliksir i dziewięć legendarnych tych. No ta gierka mnie kocha, jeżeli chodzi o wędkarstwo, ale tylko w tym zakresie, bo w każdym innym to jest lipa totalna. Dobra, idę zrobić kolejne potki. Jak ten opening będzie trwał chyba, nie wiem, z pół godziny. Ale co tam. Mam nadzieję, że tutaj bawicie się dobrze, tak jak ja. Ja się w sumie dobrze bawię, mimo że drop jest lipny totalnie. To się dobrze bawię. O, i teraz elegancko. dwadzieścia siedem potek. To prawie na cały opening. Ile tego zostało? dwadzieścia trzy. No i elegancko. Ale wiecie co wam powiem? Nie, nie, nie. Ja mam tutaj Blazing Dice. Będzie dwadzieścia siedem. Dokładnie ile z tego. Yy, dobra, tęczowy jeden. Na bank mi jeszcze dropną tęczowy, żeby więcej tego było. A złotych ile mam? dwadzieścia cztery? Nie wiem. Dam pięćdziesiąt na wszelki wypadek. No i wracamy. <laughs> Wracamy do punktu wyjścia. Dobra, to mam. Dobra, lecimy z łowami. No i cóż. Uwaga. Uhuhu. To najlepszy taki traf, jeżeli chodzi o te wszystkie, że tak powiem, dropy razem wzięte. W sensie, że dwa pety fajne wydropiły równocześnie. Uhuhu. Zły komputer. No teraz to rozbiliśmy bank. Nie no, ja tutaj klikam dalej, bo to jakaś chyba, nie wiem, jakaś fala szczęścia. <laughs> Skończyła się ta fala szczęścia po tym openingu. O! Ajajaj. Nie, ale ten komputerek fajny. No, jak widać, no nie miałem takiego. I... Kurde bele. No dobra, no nic, trudno się mówi. I... sto dwadzieścia trzy tysiące. No i gwiezdna sówka za pięćdziesiąt ka. No sówka ładna, ale no, na tym się jej atrybuty kończą. Dobra, opening robimy. No, może mi tu wędka jakaś wyskoczy, elegancka, diamentowa. Oczywiście marzenie świętej głowy, ale nigdy nie wiadomo. Albo chociaż ta złota? Też by było fajnie. Jakby złota wędeczka wydropiła. No dobra. Next one. Ach, lipa. Cybo- <laughs> Cringe'owy smok albo cyborgowy smok, jak kto woli. I cyberpunkowy kot. Czemu te fajne pety typu klaunowy kot czy cyborgowy kot nie są jakieś, nie wiem, lepsze? Tak jakieś tam angelusy i inne tego typu rzeczy.
Dobra, jeszcze ile? osiemnaście. osiemnaście rolek. Jak patrzę na to, co dropi, to zaczynam wątpić, czy będzie coś lepszego niż ten komputerek. No ale, o! A jednak, a jednak. Pegasus, trzynaście milionów. No to mi się podoba. Coś pięknego. Nie jest to może pet za sto milionów, ale... Ale, ale... Jest to kolejny, którego nie mam, więc fajnie. Naprawdę fajnie. Dobra, zostało czternaście rolek. Ach, zawsze liczę, że tutaj będzie ekskluzyw ta przynęta, ale to chyba też jest, nie wiem, rzadkość albo, nie wiem, albo takie coś się nie zdarza po prostu w przyrodzie. Czyli w grze w sensie. Ej, tu jak wygląda sytuacja? Za cztery minuty. No może zdążymy, chyba że zapomnę, ale raczej nie. No. Weźmy sobie te oto piękne rzeczy. Fajnie by było jakieś tutaj ekskluzywy wydropić, ale z tych zwykłych to nie da rady. Dobra. Walić te wędkowanie. Otwieramy pety. Już teraz do końca lecę. Co ma być, to będzie. Jest y, trzynaście jeszcze szans na huge'a. Dzisiaj. Mam nadzieję, że uda mi się wydropić tego huge'a, naprawdę. Mogłem pójść na łatwiznę, nie wiem, doładować diamenty, w sensie gemy i kupić go, ale nie, ja go muszę zdobyć, tak wiecie. Organicznie, tak, sam z siebie. To będzie wtedy sukces. No, sukcesem na pewno nie jest wydropienie tego śnieżnego smoka. No ale trudno. Angel Cat Hydra. Lipa, lipa, totalna. I teraz kot z kapeluszem. To niezły kot z kapeluszem. Dobrze, że nie kot w worku. I kurczę. Lipa, lipa. Tą drogą zastanawiam się, czy ktoś z was ma, gdzie to jest, tą potrójną kostkę. Jestem ciekawy tego. W ogóle mi się wydaje, że kiedyś, że kiedyś była poczwórna, ale to może mi się wydaje. Może to moje zwidy. O, reliktowa agonia. Ładna, ale słaba. Taka, mech. Klaunowy kot. Okej. Jeszcze pięć kostek zostało. O, tu będzie coś kozak. No. Kozak jak kozak, no. Nie jest źle, ale mogło być lepiej. Dobra, statek kosmiczny. Ile zostały? Cztery, tak? Aha, trzy spotkam i cztery ten, cztery yy, Blazing Dice. A ja w ogóle... Aha. Okej, a teraz dopiero zobaczyłem, że u mnie już leci bez tego Rainbowa.
Okej. To ja się nie dziwię, czemu tak. No ale jak widać, to niewiele zmienia, bo <laughs> dodałem Rainbow Potę, jest lipa, tak jak była, tak jest. No i okej. To był ostatni dropik. Ja sobie tutaj ustawię, o, żeby mi zwykłe złote kostki leciały z tymi potkami razy sto tysięcy. Jak będzie coś fajnego, to będziecie widzieć. I teraz tak. Ym, jeżeli chodzi o wędkarstwo, to niestety... O, coś tu się wydarzyło. Nie wiem, czy coś aż takiego spektakularnego, ale raczej nie. Dobra, pięćdziesiąt pięć sekund. Ja tą tę rolkę jeszcze zdążę zrobić, ponieważ będę teraz wysyłał pety. Mam tutaj odpalone komentarze. Ja mówię tak, Tymon Tulo napisał tak szczerze, to nie musisz wysyłać, no ale wyślemy, no to takie wiecie. Ja nie wyślę? No pewnie, że wyślę. Dobra, co by mu to dać? On taki skromniś, to damy mu coś fajnego. Przecież teraz, tak powiedziałem, teraz każdy będzie skromniś. Dajmy może, o, tego Kitsune Foxa. No, bańkę kosztową może nie ma, może jest początkujący, mu się przyda. Proszę bardzo, niech dobrze służy. Lecimy dalej. Szymix y, zero dziewięć jeden trzy. Kolejny giveaway. Proszę bardzo. Przypominam, że jeżeli chcecie dostać peta, to oczywiście wystarczy napisać swój nickname w komentarzu z Robloxa. Tylko nie pomylcie się, bo ostatnio się ktoś pomylił. Uuu, Hydra Axolt wyleciał. No to damy mu. Proszę bardzo. Skoro wyleciało. Ej, na tej zwykłej kostce lecą lepsze ten. <laughs> Lecą lepsze pety niż, niż yy, na tych wcześniejszych. Dobra, kolejne, jeszcze trzy zostały. Jack Frost sześćset pięć. Z racji tego, że jest was no niezbyt dużo, to każdemu wyślę. Proszę bardzo, leci kolejny. No dzisiaj naprawdę ten opening będzie miał, nie wiem, z dwadzieścia minut, jak nie lepiej. Tu wyślemy też coś podobnego wartościowo. Wyślijmy może mm, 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 no tego niebieskiego. On jest uroczy całkiem. Proszę uprzejmie. Kolejny jest Kucio Morgan. To niezły nickname. Proszę bardzo. Yy... Oj, prawie mi źle swój nickname napisał. Yy, dajmy może mu no też coś podobnego. Tego samego. Niech dostanie. Oj. Tego samego i damy jakiegoś, nie wiem, takiego jeszcze. O, takich, o, takich pięć chciałem dać. To nie, to, to jednak damy tam tego jednego. Zapomniałem, że to można pojedynczo wysyłać. Gdzie tu jest? O. Proszę uprzejmie. Na pierwszą osobą, która w ogóle napisała, to był Marcel Go, czyli pan Pandziaks. Pan Pandziaks też często wbija i ogląda, więc openingi, więc oczywiście Eee, oczywiście tutaj wleci jakiś najlepszy pecior, bo był pierwszy. Dajmy mu może <laughs> na tego Smokensa. Niech ma coś od życia chłopaczyna. Proszę bardzo. No, nie wiem, czy kolejny giveaway będzie też taki w sensie dla was hojny, bo nie wiem, czy mi tutaj starczy. E, czy będę miał jakieś fajniejsze pety. Czy nie zbankrutuję po drodze. No i dobra. Ostatni opening, ostatnia rolka. pięć tysięcy mnożnik. Lecimy. Aby było coś fajnego. I uwaga. No, bez komentarza.